Panowie, zawracamy. Stać. Rozliczymy się z tego. Proszę zawracać do kolegi. Zapraszam pana też. Za daleko proszę nie odchodzić, policzymy to wszystko. Na górkę. Tędy schodkami proszę, zapraszam. Pan weźmie, nie no, na górkę idziemy, no szkoda piwa, tak? Tutaj tędy idziemy. Jest akcja rozliczania, tak oczywiście, proszę. Żebyście się nie potknęli przy świece. Siadajcie panowie, poczekajcie grzecznie.
Rozumiem, że panowie wszyscy mają dowody osobiste.
Proszę pani, wzywałem patrol na bulwar Flotylli Wiślanej. Właśnie zatrzymałem obywatelsko czterech podejrzanych obwinionych. Proszę o pilny przyjazd patrolu, bo no, mam 5 osób, tak? Tak, Paweł Bosky. To odłożyli panowie właśnie te alkohole, tak. Jest tego więcej niż chłopaków. <laughs>